Wystawa Sekwencje rodzinne jest efektem trzymiesięcznej rezydencji artystycznej w Szafirowej Pracowni, podczas której czwórka artystów i artystek stanęła wobec pytania o istotę więzów rodzinnych. Zawarte w, w pracach artystów i artystek pytania o pamięć, tożsamość i relacje są próbą zrozumienia, jak nasze doświadczenia rodzinne kształtują rzeczywistość i jak wpływają na naszą sztukę. I przyjęcie Wyspiańskiego jako punktu odniesienia pozwoliło na zderzenie jego artystycznego dziedzictwa, złożonych relacji rodzinnych z osobistymi refleksjami. Wyspiański, znany z wnikliwości w portretowaniu bliskich, stał się inspiracją do podjęcia pytań o istotę rodziny. Rodzinne sekwencje to nie tylko opowieść o Wyspiańskim i jego rodzinie, to również refleksja nad dzisiejszym rozumieniem więzi, gdzie, gdzie pokrewieństwo ustępuje miejsca wspólnocie przeżyć. A w pracowni szafirowej właśnie zrodziła się nowa rodzina, rodzina rezydencyjna, która przez trzy miesiące wspólnie eksplorowała i tworzyła.
Podczas rezydencji w pracowni szafirowej mocno odczułem brak i pustkę po Wyspiańskim. I to sprawiło, że skupiłem się na sekwencji, która dzieli i paradoksalnie łączy ludzi, bo właściwie dotyka każdej rodziny, a mam tu na myśli stratę kogoś bliskiego. Poszukiwanie formy i materiału to jeden z moich ulubionych etapów tworzenia. I sięgnięcie po balony wyszło nieoczekiwanie. W swojej pracowni znalazłem kiść balonów z piątych urodzin mojej córki, czyli dość starych, i zafascynowało mnie, jak one zmieniły się z czasem. Zobaczyłem w nich jakąś analogię do zmian, które zachodzą w człowieku, jego pamięci, czy też emocjach. Postanowiłem wykorzystać to skojarzenie w swojej pracy i w tej pustej przestrzeni stworzyłem dużą instalację. Zbudowałem ją ze stalowych krat, a jej wnętrze oświetliłem i wypełniłem setkami balonów napełnionych powietrzem i helem. Ta instalacja jest obrazem mojej fantazji o miejscu w sercu, w którym przechowujemy pamięć o osobach i gromadzimy emocje towarzyszące nam po stracie bliskich nam ludzi. I pomimo swojej skali i masy, ta praca jest wrażliwa na upływ czasu i jest wrażliwa na naszą obecność. Moja instalacja mówi o czymś też, co jest w nas, ale jednocześnie pokazuje, że to miejsce w sercu jest po pierwsze większe niż my sami, a po drugie wywiera wpływ na ludzi i otoczenie.
Praca To, co widać z perspektywy jest dziełem łączącym w sobie muzykę, film i światło. Kreacja jest środowiskiem audiowizualnym mającym wzbudzić nastrój nostalgii, wywołać zanurzenie w refleksji nad przeszłością oraz życiem z perspektywy kosmicznej. W tym celu posłużyłem się mediami analogowymi, dającymi organiczne ciepło i wprowadzającymi w zadumę nad czasem nieobecnym. Muzyka zakomponowana i nagrana została przeze mnie na gitarze akustycznej, dającej ciepłe, tradycyjne brzmienie. Nagranie zarejestrowałem na taśmie magnetofonowej i staje się one ścieżką dźwiękową filmu. Film wykorzystuje archiwalne zdjęcia oraz symbolikę animacji kwiatowych w opowieści o życiu Stanisława Wyspiańskiego oraz jego rodziny i wzajemnych powiązań wytwarzanych w czasie. Przez cały film oprócz obrazów przeszłości krążymy w pomieszczeniu szafirowej pracowni oraz wokół figury Matki Boskiej z Dzieciątkiem, autorstwa ojca artysty Franciszka Wyspiańskiego. Matka Boska z rzeźby posiada rysy twarzy matki artysty, której przedwczesna śmierć wywołała piętno na całym życiu artysty. Film został wykonany na taśmie osiem milimetrów, co podkreśla nastrój nostalgii i pozwala spojrzeć na całe życie artysty z perspektywy.
Moja praca składa się z trzech elementów. Z pościeli wywieszonej na podwórku kamienicy, na której znajdują się odbitki zdjęć Stanisława Wyspiańskiego i jego rodziny, wykonanej w technice cyjanotypii. Pościele nawiązują do tego źródłowego tematu, czyli na temat rodziny Wyspiańskiego, jego życia. I wywietrzając te pościele w jakiś symboliczny sposób chciałam zrobić przestrzeń dla naszej czwórki, która miała wejść do jego pracowni. Drugim elementem jest film, który został nakręcony podczas rezydencji. <clears throat> Został on nakręcony na, na taśmie ośmiomilimetrowej kamerą Super osiem i wyświetlony z radzieckiego projektora Mir dwa. Trzecim elementem jest kącik wakacyjny, składający się ze stoliczka składanego turystycznego i turystycznego leżaczka, na którym leży rzutnik do slajdów i, i mojej opowieści. Konfrontuję się tam ze, ze swoimi wspomnieniami I przenoszę jak gdyby temat sekwencji rodzinnych, temat całych rezydencji na pole już no, prywatne, mojej rodziny.
Magda Chwalisz, twórca, malarz, scenograf, producent filmowy. Mama, córka i siostra. Od początku projektu wiedziałam, że będę malowała portrety i że będzie to niezwykle trudne i wykraczające poza sferę widzenia działanie. Nie wiedziałam, co odkryję i dokąd mnie to zaprowadzi. Stanisław Wyspiański portretował zapamiętale, bez strachu, ze świadomością nieskończonej ilości zmian, jaka zachodzi w wyrazie twarzy właściwie z każdą chwilą. Malowanie ludzkiej powłoki w jej formach i kolorach to szczególne doświadczenie. Jest przekroczeniem granicy intymności, rodzajem tupetu, z jakim wchodzi się w obszar drugiego człowieka, tworząc obiekt, który w odbiorze zawsze jest mocny i trudny. Portrety osób będących uczestnikami projektu Sekwencje rodzinne ukryłam wśród gałęzi i liści. Symbolicznie wspólnie opuściliśmy raj pozornego komfortu niewiedzy. Już na początku zdecydowałam, że motywem łączącym będzie krwioobieg, wyszyty, tym samym dość mozolnie skonstruowany, bo zamiast pędzla igła. Ułożyć naczynia krwionośne w jednej linii. Opasać ziemię węzłem podwójnym. Jesteśmy połączeni. Naczynia krwionośne łączące monidło z jego formami ludzkimi i roślinnymi, wciągające w relacje również samo wnętrze kuchni, pracowni, najjaśniejszy punkt całej wystawy, jednak tylko pozornie. Tkanka krwioobiegu wyciągnięta z wnętrza, w pełni oświetlona, może niepokoić. Myślę, że ten sam rodzaj niepokoju można było odczuć, przebywając w pracowni Wyspiańskiego.